Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, jak widzicie, kadr jest pełen produktów greckich z FIFA 365 2024, a mianowicie przyszła do mnie druga, długo wyczekiwana paczuszka z wieloma produktami, moi kochani. Mamy tutaj od lewej strony 10 kolejnych blistrów XXL. Tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 i tam dalej jest jeszcze kolejna para, czyli w sumie 10 blistrów XXL. Do tego 6 boksów kompletnych po 50 saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj jest piąty i szósty już poza kadrem. Tak więc, moi kochani, chcieliście, żeby był odcinek, gdzie otworzę 100 saszetek greckich na jednym odcinku i tak będzie. Wezmę dwa takie boksy i otworzymy sobie 100 saszetek greckich. No i 10 zestawów startowych, moi kochani, grecka wersja. Też raz, dwa, trzy, cztery, tam w głębi są kolejne, tutaj również i w sumie 10, czyli 10 dużych blistrów, 10 starter packów i 6 tych boksów z 50 saszetkami. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie jeden zestaw startowy albo dwa i jakieś blisterki. Tak więc zabiorę teraz tutaj to wszystko, albo przynajmniej przesunę gdzieś dalej, żeby było miejsce, moi kochani, na układanie kart. Zestawy startowe też sobie odłożymy i zobaczymy, co uda się dzisiaj trafić. W środku mamy, moi kochani, planszę do gry, album, saszetkę premium, dwie normalne saszetki, 4 limitki i kartę z końcami. Wszystko mamy, wszystko wyciągnięte. Dwie zwykłe saszetki. Pierwszą limitką jest tutaj Rashford z Manchesteru United, a pod nim mamy Limitkę z Panathinaikosu Fotis Ioannidis. Tu mamy końce. Tutaj jest saszetka premium. A z limitek XXL mamy Tsimikasa i Mbappé. Dodatkowo jest opakowanie na karty XXL. Można sobie złożyć. Mamy również plakacik. Plansza do gry z drugiej strony. No i tu oczywiście album, grecka wersja. Jeżeli ktoś, moi kochani, będzie potrzebował album z greckiej wersji, to mam. A więc otwieramy teraz saszetki. I co wpadło? Hakimi, fans favorite z Paris Saint-Germain, logo Newcastle, Liverpool i tutaj Manchester City, Inter i Lazio. Czyli tutaj nie wpadło nam nic, jeżeli chodzi o greckie karty. A w drugiej saszetce mamy kapitana Palmeiras, Gustavo Gomez, Homegrown Alexander Arnold, bazówki Manchester United, Liverpool, Barcelona i Bayern. No niestety, ani jedna grecka karta nie wpadła. W premium, jak pamiętam, też nic nie wpadało. Mamy limitkę z Pedrim premium i coś tutaj sklejonego. Top keeper Manuel Neuer z Bayernu. Dalej mamy z Liverpoolu kapitana Henderson, Perez, kapitan River Plate i z bazówek Lazio, Real, River Plate, Palmeiras, Juventus i Atletico. No niestety, trzy saszetki i nie było żadnej greckiej karty. No tutaj najważniejsza to oczywiście ta z Panathinaikosu, limitka. I lecimy teraz z drugim zestawem. Saszetki. Limitką pierwszą jest Vlahović z Juventusu, a kolejnymi są Vieirinha z PAOK-u, to jest grecka limitka. Z dużych Vinicius z Realu i ponownie Tsimikas.
I tutaj mamy saszetkę i końsy. Album jak album. Więc teraz sprawdzimy, co w saszetkach greckich. Acerbi, fansik z Interu. Top keeper Alisson, Liverpool. Magician Odegaard, Arsenal. Manchester City, Atletico i Milan. No niestety ponownie nic nie było. Double Trouble Bayern, Logo Palmeiras, Juventus, Palmeiras, Inter i Lazio. No coś te saszetki z tych zestawów startowych słabe, jeżeli chodzi o greckie karty. A tutaj mamy Rashforda na limitce premium, czyli dwa razy dzisiaj Rashford na normalnej wpadł i na premium. Do tego Vinicius Giant, Saka Arsenal, Fansik, Koke kapitan Atletico i na bazówkach Liverpool, River Plate, Lazio, Arsenal, Paris Saint-Germain i Bayern. No i otworzymy sobie jeszcze jeden blisterek. Tutaj może być już ciekawiej, bo w blistrach dużo kart greckich wpada. 4 saszetki są w blistrach. Dla przypomnienia wszystko, wszystko. I na limitkach dużych Szoboszlai z Liverpoolu i Mbappé Paris Saint-Germain, czyli Tsimikas i Mbappé po dwa razy wpadli. Immobile Lazio. I tutaj mamy kogo? Vagianidis z Panathinaikosu. To są limitki z tego blistra. A teraz 4 saszetki. I już na pewno coś z Grecji wpadnie. I jeszcze pięknie Top Master Mbappé Paris Saint-Germain. Super. Jedna z tych najrzadszych kart Top Master. Do tego Newcastle Double Trouble. No i tutaj znowu nie było greckiej karty, ale to mam nadzieję tylko jednorazówka. Arsenal Double Trouble. No i mamy AEK. Logo AEK. Grecka karta. Popatrzcie, dwa razy ta sama bazóweczka. To już jest no, słabe, że tak powiem. W jednej saszetce to samo wpada.
I w sumie chyba nawet 5 kart tylko było, bo to i logo AEK. Top Keeper Oblak, Magician De Jong. Tutaj mamy Liverpool, Palmeiras. Za to tu mamy 7 kart. Bayern, Inter i Newcastle Botman. Double Trouble Manchester City, Romagnoli Titan, Musiala Bayern. No i niestety nie ma nic, także ten blisterek też nie był zbyt owocny, tylko jedna karta. Logo AEK, a tak nawet bazóweczek nie było. A więc dalej szukamy braków. Dzisiaj wpadły 3 greckie limitki. Do sprawdzenia oczywiście, bo nie pamiętam, czy je wszystkie mam. Vagianidis i Ioannidis z Panathinaikosu oraz Vieirinha PAOK. No dodatkowo jeszcze cieszę się tutaj na Mbappé, rarkę. Także dajcie znać, co myślicie odnośnie całego tego opakowania z greckimi produktami. Za niedługo zapraszam Was serdecznie na unboxing 100 saszetek greckich. Będą dwa boksy w całości po 50. Także nie lada gratka. Po zwykłych saszetkach nordyckich pora na greckie 100 sztuk na filmie. Ok, moi kochani, to na tyle z mojej strony dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!